Słuchasz muzyki po angielsku? Bardzo dobrze, plus dla Ciebie. Ale czy wiesz, że większość ludzi nie wyciąga z tego absolutnie nic, jeśli chodzi o naukę języka angielskiego? Dlatego dzisiaj pokażę Ci, jak skutecznie, jak efektywnie uczyć się angielskiego za pomocą piosenek i muzyki. I nie, nie chodzi mi tutaj o to, żebyś mruczał pod nosem umbrella, ela, ela, e.
Umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh.
Nie, wcale nie. Pokażę Ci, jak podnieść Twój angielski na kolejny, wyższy poziom. Oprócz tego w bonusie pokażę Ci również taki mini poradnik, jak korzystać z bardzo przydatnej, bardzo ciekawej, użytecznej strony, gdzie za pomocą piosenek można ćwiczyć umiejętność słuchania i słownictwa, Lyrics Training. Ale to pod koniec, no bo zacznijmy od początku. Zacznijmy od tego, dlaczego piosenki są świetnym narzędziem do nauki angielskiego. Po pierwsze, uczysz się angielskiego w takim naturalnym rytmie, uczysz się naturalnej wymowy, takiej tonacji i tego flow językowego. Oprócz tego uczysz się potocznego języka, potocznych, codziennych słów, różnych idiomów, wyrażeń, a nawet oczywiście slangu. Nauka jest o wiele łatwiejsza poprzez powtarzanie, dzięki oczywiście refrenom, które pojawiają się w piosence kilkukrotnie. No i oczywiście łatwiej ogólnie zapamiętywać słownictwo, gdy mamy z nią skojarzoną jakąś melodię. Podczas korzystania z piosenek, z muzyki do nauki języka musisz unikać kilka błędów. Przede wszystkim nie możesz słuchać pasywnie. Nie możesz sobie puszczać muzyki gdzieś tam w tle i nawet jej nie zauważać praktycznie, taki szum gdzieś z tyłu, nie zwracając uwagi na słownictwo. Nie. Musisz skupiać się, aktywnie wyłapywać słownictwo, skupiać się na sensie, na tym, o czym jest w piosence mowa. Tylko wtedy to będzie działało. Nigdy nie zgaduj znaczenia jakiegoś słowa, jakiejś frazy. Sprawdź w słowniku, co dane słowo, dana fraza oznacza. Tak, żebyś był na 100% pewien, o co chodzi. Ważne też, że w piosenkach czasami mamy taki ukryty przekaz. Jakieś słowo ma drugie lub trzecie znaczenie. Na to też powinieneś zwracać uwagę przy tłumaczeniu. I nie wybieraj takich specyficznych piosenek, gdzie jest jakaś taka specyficzna wymowa, akcent, czy też generalnie nie polecam rapu, gdzie tam piosenkarze, artyści śpiewają niemalże strzelając z karabinu, ta, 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 ta i trudno jest wyłapać pojedyncze tak naprawdę słowa. No chyba że chcesz mówić tak szybko jak Eminem, proszę bardzo.
Ok, przejdźmy teraz do sedna. Jak krok po kroku uczyć się angielskiego z piosenkami? Pierwszy krok to wybór odpowiedniej piosenki. Najlepsze piosenki to takie popowe, skoczne, melodyjne, popularne piosenki, gdzie łatwo odróżniamy różne słowa, gdzie melodia, rytm jest sprzyjająca. Oczywiście, jeśli nie lubisz popu, możesz skupić się na swoich ulubionych artystach, na swoich ulubionych piosenkach. Dobrym sposobem na początku jest też szukanie takich dosyć wolnych piosenek, tak żeby było nam nieco łatwiej, i piosenek z taką ładną, płynną, czystą wymową. Krok drugi, gdy już znajdziemy jakąś naszą ulubioną piosenkę lub odkryjemy coś nowego, to słuchamy tej piosenki kilka, kilkanaście razy. Na razie bez żadnego tekstu, tylko i wyłącznie słuchając i próbując wyłapać, o czym ta piosenka jest. Próbuję wyłapać pojedyncze słówka, pojedyncze zdania, frazy, a także zrozumieć cały sens. Po tym, jak przesłuchaliśmy kilka, kilkanaście razy i nadal są fragmenty, których nie rozumiemy, to otwieramy tekst. Oczywiście po angielsku. Możemy tu korzystać z serwisów chociażby tekstowo.pl czy też genius.com. I wtedy przeglądamy ten tekst, sprawdzamy, których słówek, których wyrażeń nie znamy, tłumaczymy te słowa, tworzymy z nimi oczywiście fiszki, oczywiście w aplikacji AnkiDroid, którą mega polecam. Nagrałem o niej też ten film, link w opisie. I gdy przetłumaczysz już sobie te nowe słowa, to próbuj połączyć te słowa, wyrażenia, które już znałeś, z nowymi i spróbuj samemu na początku przetłumaczyć tekst. Gdy to zrobisz, włącz jakieś inne tłumaczenie, jakieś powiedzmy oficjalne, czy też kogoś innego i porównaj Twoje tłumaczenie z tłumaczeniem kogoś innego. Na czym polega różnica? Co Ty zrobiłeś inaczej? Musisz to tak analitycznie przebadać, przejrzeć. Czy zgadzasz się z tłumaczeniem kogoś innego, czy uważasz, że Twoje jest lepsze? Kolejny krok to śpiewamy razem z naszymi ulubionymi artystami. I tak, nawet jeśli fałszujesz, nie ma co się martwić. Ważne, żeby śpiewać, żeby ćwiczyć wymowę, poprawną wymowę angielską, żeby powtarzać słownictwo na głos. A jako że to jest piosenka, która nam się podoba, będziemy słuchać tej piosenki kilka, kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt razy w ciągu dnia, w ciągu tygodnia. Dzięki temu będziemy cały czas powtarzać słownictwo, różne czasowniki frazowe, wyrażenia, idiomy, czy też struktury gramatyczne. Oprócz tego będziemy ćwiczyć wymowę, ale ważne, tak jak powiedziałem wcześniej, że ta nauka musi być aktywna, musisz śpiewać. Może nawet jeśli nie, czasami okej, nie ma jak śpiewać, to chociaż przysłuchiwać się tej muzyce, nie puszczać sobie w tle, że puszczasz sobie muzykę, a tu sobie, nie wiem, grasz w gry komputerowe. Nie, to musi być odsłuchana piosenka w pełnym skupieniu. I największą zaletą piosenek jest ta powtarzalność.
Że okej, serial, film obejrzymy raz, dwa, trzy, tyle, a piosenek słuchamy kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, setki razy w ciągu naszego życia. Dzięki temu cały czas powtarzamy to słownictwo, które nam się na pewno przyda. Oprócz tego dzięki piosenkom bardzo często poznajemy takie dosyć nietypowe słownictwo, nawet jak ktoś jest na poziomie początkującym, typu A1, A2, a w piosence pojawia się jakieś zaawansowane, skomplikowane słowo, ale dzięki temu, że zna tę piosenkę bardzo dobrze, wie, co to słowo oznacza, no to tego słowa używa, mimo że powiedzmy nie pasuje do jego obecnego poziomu. I tak co kilka dni wracaj do tej piosenki i powtarzaj te frazy, słowa, które na stałe pozostaną już w Twojej pamięci. Oczywiście możesz za każdym razem, możesz tak naprawdę codziennie odkrywać nową piosenkę, jakieś dwie, trzy nawet piosenki i wykorzystać je do nauki nowych słów, nowych fraz. Oprócz tego też takim fajnym aspektem jest to, że będziesz wiedział, o czym ta piosenka dokładnie jest. Wiele razy słyszymy jakąś piosenkę taką popową po angielsku, no i kojarzymy jakieś pojedyncze słowa, nie, typu love, cry, nie wiem, cokolwiek. Ale jak przeanalizujesz tę piosenkę dokładnie, tekst, przetłumaczysz nowe słówka i dokładnie będziesz wiedział, o czym ta piosenka jest, to jest to takie fajne uczucie. A czasami naprawdę można się zaskoczyć, że melodia taka fajna, skoczna, a piosenka, a tekst jest taki poważny, w ogóle nie pasuje do melodii, można by pomyśleć. Dobrym pomysłem jest też utworzenie takich playlist z piosenkami specjalnie przeznaczonymi do nauki, gdzie te piosenki są dosyć łatwe, dosyć powolne, do których wracamy i sobie na przykład losowo odtwarzamy kilka piosenek i powtarzamy słownictwo i oczywiście wymowę. Ok, wpisujemy przeglądarkę Lyrics Training. Klikamy w ten pierwszy link. Tutaj klikamy go to lyricstraining.com i mamy naszą stronę. Jest bardzo prosta w użyciu, bardzo, bardzo skuteczna. Polega ona na tym, że słuchamy sobie piosenki i oglądamy teledysk na YouTube i w międzyczasie uzupełniamy tekst. No i kliknijmy sobie tutaj w jakąś proponowaną piosenkę, na przykład Die With a Smile, Lady Gaga, Bruno Mars. No i mamy do wyboru cztery poziomy trudności. Beginner, czyli uzupełniamy tylko 10% słów, Intermediate 25%, Advanced 50%, no i Expert wszystkie słówka musimy sami uzupełnić. Klikamy Beginner na przykład, klikamy tutaj, żeby zacząć. Maybe later, nie trzeba nawet tworzyć konta, żeby korzystać z tej strony. I zaczynamy. Na początku oczywiście musimy obejrzeć reklamy. No i jesteśmy, zaczynamy piosenkę, mamy tutaj na dole nasz tekst i słuchamy. Tutaj mamy lukę, słuchamy.
I jak piosenka dojdzie do końca, no to mamy automatyczną pauzę. I co tam było? I just woke up from a dream. Jak najbardziej. Oprócz tego mamy tak naprawdę karaoke. Możemy razem z autorem śpiewać. O tym mówiłem wcześniej, że warto śpiewać, żeby utrwalać słownictwo aktywnie, żeby ćwiczyć wymowę. It all. A wpiszmy, powinno być means, wpiszmy sobie jakąś złą literę i tak jak widzisz tutaj, klikam złą literę, spada nam bonus punktowy. No oczywiście te punkty to tak dla zabawy, mamy tu też czas. Możemy cofnąć tutaj jeszcze raz tę linijkę.
I don't know what it all means.
Ok, means, teraz już wiem, all means. No i na tym to polega. I kolejna linijka. Za każdym razem, gdy mamy linię, gdzie uzupełniamy lukę, to film będzie nam się pauzował. I też liczba tutaj tych kropek podpowiada nam, ile potrzeba liter, ile jest liter w słowie, które musimy uzupełnić. Także jest to fantastyczny sposób na ćwiczenie słuchania. Bardzo, bardzo skuteczny sposób, plus oczywiście też nauka słownictwa. Oprócz tego jednym kliknięciem bardzo prosto Print Lyrics możemy wyświetlić cały tekst. Prosta sprawa. Możemy nawet wydrukować, sami zrobić takie ćwiczenie, że klikamy i tworzymy luki. To jest bardzo dobre, na przykład jak chce się komuś przygotować takie ćwiczenie, na przykład nauczyciel dla swoich uczniów. Bardzo, bardzo przydatne. No i klikamy Print Now i możemy wydrukować, ok? Także jest to bardzo, bardzo przydatna strona. Mamy też tutaj genres, czyli różne, zobaczcie, różne gatunki. Możemy sobie, nie wiem, funk wybrać i mamy nawet jakiś brazylijski język, argentyński. Jest tych języków naprawdę do wyboru, do koloru. Bardzo skuteczna, bardzo, bardzo naprawdę polecam tę stronę. Jest bardzo prosta w użyciu. Wchodzimy, nie trzeba się logować, nie trzeba niczego pobierać. Od razu bach i działamy. Możemy tutaj, mamy na dole reklamę, pobrać tę aplikację na Apple Store czy Google Play, jeśli chcemy korzystać na telefonie. Bardzo polecam. Także muzyka jest wszędzie i można ją w fantastyczny sposób wykorzystać do nauki języka angielskiego. Tylko trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Zamiast mruczeć coś tam pod nosem, to wejdź głębiej w teksty, przeanalizuj, o czym one opowiadają, przetłumacz nowe słowa.
Dowiedz się, co oznacza w slangu to słowo, co to słowo może oznaczać w tym kontekście. Ucz się tego wszystkiego, zapamiętuj i dzięki piosenkom powtarzaj. I wtedy Twoja ulubiona playlista na Spotify stanie się Twoim bardzo skutecznym nauczycielem języka angielskiego. I jeśli chcesz poznać więcej sposobów, więcej trików, więcej metod na naukę angielskiego, ale także każdego innego języka obcego, zapraszam do subskrybowania kanału. Kliknij ten film, żeby dowiedzieć się, jak skutecznie uczyć się setek słów. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki za dzisiaj. Cześć!